No i witam Was serdecznie. Słuchajcie, weekendzik zaczynamy od pysznej kawy w Nicolette Cafe w Palatine. Kiedyś podobno była to polska kawiarnia, teraz ktoś ją wykupił. Kto ją prowadzi, nie wiem, ale jest tam też polska dziewczyna, także no warto. Bardzo fajna miejscóweczka, można sobie usiąść na zewnątrz, jest to w centrum, w downtown Palatine. Warto, kawa dobra i mają coś do przegryzienia, także ktokolwiek jest zainteresowany, mają kilka swoich specjałów, mają fajne wypieki, jest dobra, naprawdę dobra kawa. Tylko no, dla mnie muszę wziąć zawsze double, double shot, bo lubię jednak mocniejszą kawę. No i tutaj też tak było, a w każdym razie było pysznie. No i tak, następnie pojawiłem się w Endysie. Niestety muszę Was tutaj rozczarować, bo <laughs> nacisnąłem nagraj, record, żeby <laughs> nagrać wam materiał z posilania się właśnie tym lodem, natomiast ten materiał nie został nagrany, nie nacisnąłem po prostu guzika, obróciłem kamerę i nie sprawdziłem, za co was przepraszam. W każdym bądź razie powiem wam tak, no aura samego Endysa jest fajna, jak widzicie mają takie maszyny, w których robią te lody, wszystko widać na, na żywca. Natomiast lód sam w sobie, no biorą po prostu ten lód, jak ja dostałem lód śmietankowy, wymieszali to z owocami. Czy jest to jakieś takie super, nie wiem, coś ciekawego? Chyba powiem, że nie. Sama aura po prostu jest magiczna, natomiast cała reszta jest taka, no jest, no jest okej, ale nie jest nic nadzwyczajnego, powiem wam szczerze. Ale na pewno tam jeszcze wrócę w któryś dzień, żeby nagrać wam ten materiał.
Ghostbusters are here. Ghostbusters. Czekam sobie, czekam sobie na zakup, który zrobiłem. A jest to pizza, słuchajcie. Jest to pizza z Pizza Hut. Nie jadłem z Pizzy Hut nic już chyba z dwadzieścia lat. I pamiętam właśnie, kiedy Pizza Hut weszła do miasta niedaleko mnie. Myślę, że to była jedna z pierwszych Pizza Hut w ogóle w Polsce. To było no coś niesamowitego. Ten sos był bardzo mięsisty. Yy, był bardzo dobry. Był bardzo dobry, taki, yy, taki słodko, taki lekko gorzkawy ten smak, ale był po prostu fantastyczny. Ja wiem, że tego sosu było dużo i te składniki po prostu tak fajnie to wszystko się komponowało, wypełniało. Dobra, no to spróbujemy tej pizzy Hut. Wziąłem takie mięsno, bo jestem zaraz po siłowni. Pizza ogólnie z takich fast foodów to jest chyba jednak coś mojego ulubionego, więc zdecydowałem się po prostu wziąć na pizzę. Eee, no widzę, przejechałem trochę, no muszę zacząć tak naprawdę sprawdzać te tutaj, to jedzenie, te pizze tutaj w Stanach Zjednoczonych, bo one są troszeczkę... O, to tu jest Pizza Hut. Oh my god, myślałem, że to z drugiej strony jest. Patrzcie, zobaczcie, tam jest Pizza Hut. Widzicie? Tam.
E, zapomniałem, co mówiłem. W każdym bądź razie ona była bardzo dobra. Tu właśnie, a wiem co, że właśnie sprawdzałem tę aplikację, to wszystko przelatywałem przez to i nie widziałem czegoś takiego jak w Polsce właśnie na tym pan, żeby było taka głęboka. Y, są tu różnego rodzaju, no wziąłem taką normalną, jak oni mają, ale wziąłem ekstra sos, także muszę sprawdzić ten sos, czy on jest taki gęsty, jak pamiętam, taki meaty i czy ma wszystkie te takie, takie te smaki takie, które, które pamiętam z Polski. Mi się wydaje, że to nie będzie chyba to, ale może bądźmy dobrej myśli. Ogólnie ta ma całkiem dobre opinie, bo wiecie, każdy lokal po prostu inaczej pewnie robi. I, i, no i zobaczymy, jak to tu będzie wyglądało. Mam nadzieję, że po prostu będzie smacznie, bo jestem głodny. Po siłowni targa mi od środka i to badly, very, very badly. So we are going, going inside, we're gonna see what we're gonna get. And I hope it's gonna be delicious. Konrad is going to take the order. I don't know why did I turn off the car. But I'm dumb. But I did it. Let's, let's see Pizza Hut. Oh my god.
Hey, how you doing?
Hi.
All right, Conrad, thank you so much.
Thank you. Thank you, sir.
Have a great day, okay?
Thank you. Nie ma tu takiej ilości tego sosu. Czy tamta pizza była gruba? Tutaj tego sosu brakuje, ale wszystko. Zobaczcie. Czekajcie, muszę zmniejszyć troszeczkę. Ten taki crusty feeling jest po prostu. Nie wiem, jak Domino's robi tego kurczaka, ale Domino's ma go bardziej takiego juicy, tłustszego. Natomiast tutaj on jest suchszy, ale nie jest suchy, po prostu jest dobry. Natomiast wszystkie takie meatballsy w, w Domino's mi nie smakowały. Tutaj są bardzo dobre. To jest akurat meatballs chickena i to jest chicken. I coś jeszcze wziąłem chyba, no nie pamiętam, no trzy, trzy składniki wziąłem. Nie wiem, co tu wziąłem trzeciego tak naprawdę. To może nie dodałem go? Ale chyba wziąłem, no bo jak nie. O, pepperoni! Nie dodał mi pepperoni. Oh my god. Okej. Bo ja tak naprawdę muszę jechać, bo mam spotkanie za dwadzieścia siedem minut. Nie mam czasu. W każdym bądź razie jest naprawdę dobrze. I powiem wam szczerze, że ten sos tutaj
Jest bardzo podobny do tego, co pamiętam w Polsce.
czyli ten sosik był taki lekko bitter, taki gorzkawy, taki leciutko i miał ten taką, taką słodycz w sobie. Dosłownie bardzo podobna sprawa tutaj jest. Mm.
To ciasto aż chrupie. Myślałem, że ono będzie takie, nie wiem jak to nazwać, takie jak, jak na przykład jest to ciasto takie, nie pamiętam jak się nazywa, drożdżowe czy coś. Sorry, jak wy tam to będziecie kiedyś oglądać wieczorem. <laughs> Także tyle. Żegnam się z wami i gryziemy. Mm. Mm. God damn it, jakie dobre. Naprawdę dobre. It's so good. Mm. Słuchajcie, ten sosik wpadł mi do buzi. Mm. Mm. Oh my god, so good.
W każdy weekend staram się jeszcze na zakończenie, no każdego dnia, jak soboty i niedzielę, wypaść sobie jeszcze na rower, jak już słońce zajdzie. Ale tutaj miałem małe zaskoczenie, słuchajcie.
It's slippery.
Wyjechałem na rower, okazało się, że w mojej miejscowości, bo tu gdzie jeżdżę, to jest jakby miejscowość obok, po prostu padało.
Wow. Really slippery. We didn't have even rain, but I think this is all, you know, this huge moisture that we have.
Myślałem, że na początku, że może jakiś tam, wiecie, moisture był, także po prostu było bardzo wilgotno i nasączyło drogi, ale po prostu, słuchajcie, no padało przez jakiś krótki okres czasu, ale po prostu napadało i wszystko, ale to wszystko przylepiało się mi do opon. A tutaj w Stanach jest taka zasada, że jeśli coś takiego się dzieje, no to po prostu musisz nawrócić, nie możesz jeździć po tych dróżkach. No wiadomo z jakich powodów, bo, bo rozjedziesz całą dróżkę, no i potem będzie problem. Także no będziemy musieli zawrócić, ale tak, no nie mam tutaj za bardzo też gdzie jeździć. Właśnie chciałbym takie górzyste tereny, jak mam w Polsce, że mam podjazdy, zjazdy i to takie dłuższe, nie jak widzicie. No tutaj też są nawet takie, nawet bym powiedział, że wyczerpujące, ale jednak brakuje mi tych gór, tych zjazdów z taką prędkością, troszkę takiego challenge'u. Tutaj to jest takie, wiecie, podróżowanie, chociaż było trochę taki challenge, bo było niesamowicie ślisko i tak mi dupą zawracało. Przód się trzymał, ale tył po prostu odjeżdżał w każdym momencie. E, także tak, nie było to e, super szybka jazda, ja lubię szybko, e, natomiast no tutaj musiałem się mega kontrolować, bo po prostu wszystko, cała dupa wylatywała poza e, po prostu drogę.
Oh, so much fun, but it's super slippery. Like my tail is just flying.
Także tyle, no będziemy zawracać, no ale tak, zwieńczenie dnia, rowerek to po prostu podstawa.
Okay, it's not a mountain, but it's still something. Woo! You know what? Actually, I think it was raining here. I just, I have like, I touched the, the leaves and yeah, it was like super wet. So I think it was raining here. Not for a long time, but it was raining here. Yeah.
God damn it, so beautiful. Oh, so much fun. Check my tire.
No jak widzicie, wszystko się do tej oponki zdążyło przylepić.
Oh my god, so bad.
Liście, oczywiście błoto i kontroli nad rowerem już <laughs> praktycznie nie mam na samym końcu, także tak jak mówiłem, zawracamy.
I have a mud everywhere on me, even in my shoes.
Fajny przejazd, no troszkę szkoda, że, e, no, że całości nie przejechałem, bo no, plan był taki, żeby sobie trochę pojeździć dzisiaj, a szczególnie, że miałem jeszcze więcej czasu niż w zeszłym tygodniu, także spokojnie mógłbym z cztery godzinki sobie w całości spędzić.
God damn it. Mosquitoes everywhere. Let's go, let's go back.
No ale jest to jest, zawracamy.
It's crazy. Wow, so slippery. I don't like to clean my bike after. Oh my god, look at this. Mud everywhere. It's bad. Holy moly. Whatever. You are staying today in the garage, my friend. Because no, okay, we're gonna drive fast, it's gonna fall apart. I hope so. Oh yeah, it is happening. Faster, faster.
Hello?
F B ninety-six?
I'm not allowed to take orders in the drive-thru without a car. You have to come inside.
I to zwieńczyłem sobie herbatą, moją ulubioną iced tea z lemonami i z lodem.
Oh my gosh, okay, thanks.
Co, wchodzimy do środka, bierzemy herbatkę i jest ok. O! Ten lokal jest zawsze czysty, także no musieli mieć sporą ilość klientów. Szybko zabrałem herbatkę i na zewnątrz, bo widziałem tam dwóch inżynierów. W Stanach też mamy inżynierów, coś rozkręcali, e, także <laughs> wróciłem szybko, żeby wiecie, zabezpieczyć się przed ewentualnym powrotem na nogach do domu.
Fresh air.
No i na zakończenie jeszcze spotkałem pana, który był zainteresowany elektrycznym rowerem. Pytał właśnie, co to jest, czy jest to elektryczny, jak się na tym jeździ, więc no ja panu powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony i widzę, że to już nabiera takiej bardzo dużej popularności też w Stanach Zjednoczonych. Były rowery średnio popularne, później się bardzo wszystko jakby w tym covidzie zaczęło sprzedawać bardzo dobrze i teraz jeszcze przesiadają się właśnie z tych analogów na elektryki. No i tyle, słuchajcie, dziękuję wam za odcinek, że byliście, oglądaliście, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym. See ya!